Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wawrzyn i mam do oznajmienia jedną krótką, szybką <laughs> rzecz. Otóż ostatnio się pokapowałem, że minął rok ponad już, od kiedy wrzuciłem swój pierwszy filmik. I tak naprawdę to, że ten kanał jeszcze stoi, to jest tylko i wyłącznie wasza zasługa i tego, że to wy staracie się jakoś mnie mobilizować do pracy w różny sposób, różnoraki. Także chciałbym wam wszystkim bardzo podziękować za to, że tak naprawdę już przez rok mam tak naprawdę chęć robić to, co zacząłem robić jakiś czas temu. Chociaż jak dzisiaj spojrzałem na filmik, który nagrałem jako pierwszy, to jestem po prostu załamany. Aczkolwiek myślę, że od tego czasu zarówno i mój komentarz, i jakość tych filmów, i tak samo jakość dźwięku, i wszystko, co robię na tym kanale, trochę ewoluowało i tak naprawdę stało się troszeczkę lepsze, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Nie wiem, jak wy to widzicie. Oczywiście pogodę do nagrywania tego vloga wybrałem sobie jak zwykle zajebistą, aczkolwiek to jest taka rzecz, która mnie tchnęła teraz, przed chwilą, przed sekundą. Dlatego stwierdziłem, że muszę nagrać tego vloga, ponieważ jest to taka rzecz, która jest dla mnie dość dużym kamieniem milowym tak naprawdę, bo nigdy nie sądziłem, że zaczynając nagrywać pingwinowe przygody, które były z punktu widzenia teraz takim pierwszym podejściem do nagrywania czegokolwiek i było to dość słabe zarówno komentarzowo i jakościowo, to teraz jest coraz lepiej. Coraz lepiej, ja wiem, że tak się troszeczkę szamotam z tymi moimi seriami na kanale, aczkolwiek staram się znaleźć jakiś taki złoty środek na to, co chciałbym nagrywać i tak dalej, i tak dalej. Co mi sprawia największą frajdę, bo największą frajdę sprawia mi to, żeby moje filmy sprawiały wam przyjemność. Także dopóki wy będziecie mieli ochotę oglądać to, co nagrywam, to będę to nagrywał, bo dla mnie jest to przyjemność, ja lubię <laughs> grać w gry różnego rodzaju, także tutaj dla mnie nie ma żadnego problemu. Żeby się tutaj zbyt długo nie rozwodzić, to tak jak mówiłem wcześniej, dziękuję wam wszystkim, bo to dzięki wam ten kanał stoi, istnieje i ma już swój malutki roczek. Co prawda spóźniłem się prawie o tydzień, aczkolwiek myślę, że to jest do przeżycia. Dziękuję wam pięknie i do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych vlogach, bądź do usłyszenia w kolejnych filmikach. Na razie!